Makabra na Uniwersytecie Warszawskim. Na kampusie znaleziono głowę kobiety, ranny ochroniarz walczy o życie. W środę, 7 maja 2025 roku, około godziny 18:30, na kampusie głównym Uniwersytetu Warszawskiego przy Krakowskim Przedmieściu doszło do szokującego ataku z użyciem siekiery. Sprawca, 22-letni obywatel Polski, wtargnął na teren uczelni i zaatakował dwie osoby. Jedną z nich była 53-letnia pracownica administracyjna. Kobieta poniosła śmierć na miejscu w wyniku licznych ran ciętych i rąbanych, a jej głowa została odnaleziona w pobliżu budynku Audytorium Maksymum. Do tragedii doszło, gdy kobieta kończyła swoją zmianę. Na pomoc rzucił się 39-letni ochroniarz, który został ciężko ranny. Mężczyzna trafił do szpitala w stanie zagrożenia życia. Napastnik został obezwładniony przez Straż Akademicką i przekazany w ręce policji. Na miejscu natychmiast rozpoczęto działania śledcze z udziałem prokuratury. Atak miał miejsce zaledwie kilkaset metrów od miejsca, w którym tego dnia przebywał minister sprawiedliwości Adam Bodnar. Jeden z funkcjonariuszy SOP udzielił pierwszej pomocy poszkodowanym. Władze uczelni w trybie pilnym ogłosiły 8 maja dniem żałoby akademickiej. Wszystkie zajęcia dydaktyczne i wydarzenia zostały odwołane. Rektor UW, profesor Alojzy Z. Nowak, przekazał wyrazy współczucia rodzinie ofiary oraz zapewnił o dostępności pomocy psychologicznej dla studentów i pracowników. Policja i prokuratura badają motywy sprawcy. Nie wykluczono, że mężczyzna mógł działać pod wpływem zaburzeń psychicznych. Śledczy analizują również jego wcześniejsze powiązania z uczelnią.